Hej, witajcie orzeszka, z tej strony Orzeszek, a dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym mój zwierzak Gucci będzie decydować o tym, jaki parkour będę przechodzić. Ja wam tutaj to na szybciutko jeszcze wyjaśnię, o co chodzi. Dajmy, że ja teraz sobie z nim stoję i na przykład jeśli pójdzie w prawo, to wtedy będę przechodzić niemożliwy parkour, a jeśli pójdzie w lewo, to wtedy będę przechodzić parkour szalony na przykład. I będę właśnie tak chwilę czekała, aż on w końcu w którą stronę pójdzie, więc w sumie zaczynajmy. Okej, teraz słuchajcie, ja się tutaj może tak przemieszczę kawałek, nie wiem po co, ale po co się tam, no dajmy, no, tu se stanę, dajmy i będę czekać. No i słuchajcie, nie wiem, czy to uznać za prawo, czy za lewo. Myślę, że bardziej jest to strona prawa, szybko poszło. No i pytanie było takie, nie powiedziałam oczywiście, że jeśli pójdzie w prawo, będzie to parkour stop, a jeśli pójdzie w lewo, będę coś musiała wpisać, więc oczywiście od razu idziemy sobie w parkour.
Ten
Lil Masti czy kamerzysta, ale widzę, że już go przechodziłam, choć że nie wiem, czy go przeszłam. I słuchajcie, ja go nie przeszłam, więc myślę, że na tym pozostaniemy. Okej, teraz słuchajcie, ja już jestem na parkurze i od razu sprawdzam, czy niczego nie ma ze startem. Ja sobie już przygotowałam właśnie kilka pytań jeszcze przed odcinkiem właśnie do zwierzaka. Kluczu chyba tutaj, klucza raczej. Tutaj chyba nie ma, nie jestem pewna. No ale ok, już lecimy sobie od razu. I ogólnie jeśli zginę, to tutaj się w tej serii nic nie dzieje. No bo wiecie, on po prostu decyduje, jaki ja mam parkour przechodzić. Oczywiście też mogę kontynuować tę serię, jeśli Wam się oczywiście ona spodoba, jeśli nie, no to wiecie, no nie ma po prostu potrzeby, żeby ją kontynuować. I tak, ja mam dużo tutaj dosyć pytań, bo kilka sobie pytań przygotowałam. Też nie tak może za dużo, nie tak mało, bo myślę, że dzisiaj przejdę tak z 4 parkury, więc będą takie około 4 pytań. Oczywiście jeśli na przykład pójdzie w inną stronę i to będzie na przykład, wiecie, jeśli on by wybrał, że ja mam coś wpisać, to na przykład bym go się zapytała, czy na przykład to ma być, co mam wpisać, wiecie, czy na przykład jakiś kolor, czy może jakąś rzecz, przedmiot. I po prostu wtedy byłoby więcej pytań już, no bo wiecie, wtedy byłyby takie bardziej dokładne, co ja mam tam konkretnie wpisać. My sobie już tutaj lecimy tak bardziej o parkurze. Ładny jest ten parkour, mi się on ogólnie podoba i jeśli chodzi, czy bym ja wybrała Lil Masti czy kamerzystę, ja wybieram Lil Masti. Ja ją w sumie lubię, Lil Masti jest fajna.
wybierał, no.
Kolejne możliwości za niedługo, o ile mi się uda ten parkour przejść, bo no nie wiem. Ogólnie napiszcie też w komentarzach, tak wiem, powtarzam się. Ja się mega dużo powtarzam, <laughs> nie wiem czemu, ale mi jest ogólnie to, tak wiem, znowu powiedziałam ogólnie i znowu to się powtórzyłam, tak, ja wiem o tym.
Trudno mi jest to wyciąć w montażu z tego powodu, że po prostu wiecie, nie będę wycinać poszczególnych słów, bo... A czy tak się da oczywiście, tylko że ja nie jestem jakaś taka bardzo profesjonalna, nie jestem jakimś, wiecie, mistrzem, po prostu umiem montować i tyle. Montuję na taką skalę, że wiecie, no moim zdaniem, przynajmniej dla mnie odcinki moje nie są nudne. Po prostu montuję tak, aby te odcinki nie były nudne, wiecie, żeby wam się nie nudziło, jak ja przechodzę ten parkour, przechodzę, ginę, tylko wiecie, żeby było, że jak zginę, no to widzimy się znowu w tym samym momencie, a nie, że ja kurde przechodzę z wami. I jeśli chodzi też o live, bo myślę, że to was też interesuje, czy będą live? Tak, będą live, ale ogólnie jeśli chodzi o live, to raczej nie będą live z Black Star Planet, ponieważ live'a, nie wiem, czy da się mieć, chyba się da ogólnie mieć live'a na telefonie, ale myślę, że bym wtedy miała okropne, okropne lagi ogólnie. No ciężkie to by było, więc myślę, że bym tylko robiła na laptopie właśnie live'y, więc jeśli chcecie już live'y, to albo będą właśnie z Movie Star Planet, bo jeszcze odcinka ogólnie z Movie Star Planet żadnego nie było na tym kanale, ale on się też za niedługo pojawi, wiem, mówiłam to też w ostatnim odcinku, ale się ogólnie ten odcinek teraz tak długo coś nie pojawiał. Tak, ja wiem, i się znowu powtarzam, Boże, czemu ja się tak powtarzam? Nie rozumiem siebie. Pojawi się i myślę, że Wam się ten odcinek spodoba, bo jest taki dosyć moim zdaniem oryginalny, jeśli chodzi o odcinek z Movie Star Planet w tempie slow motion, bo oczywiście jak to ja. No ale okej, ja Wam pewnie też dużo, dla Was to pewnie jeszcze tak długo nie trwa, znaczy filmik może już trwa dla Was 4 minuty z 5, ale ten parkour dla Was nie trwa tak długo jak dla mnie, bo ja oczywiście tam wycinam niektóre momenty, żebyście się właśnie po prostu nie nudzili i na tym w sumie polega montaż, żeby wyciąć jakieś tam głupie kawałki. W ogóle też byłoby mi bardzo miło, jakbyście napisali w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego, że wycięte sceny, żebym dawała na koniec, oczywiście nie jakieś sekundówki, które wycinałam czy coś, tylko po prostu wiecie, takie wycięte sceny, że tam jakiegoś głupiego <laughs> powiedziałam, czy coś. Czy byście takie coś chcieli, czy może nie, nie wiem. Nie, nie mówcie, że ja teraz zginę! Nie, nie, nie. Uff, uff, uff. I jeszcze raz uff. Myślałam, że zginę i to by była jedna, nie, wielka masakra. I słuchajcie, przeszłam ten parkour i idziemy kolejny raz się zapytać mojego zwierzaka, co on by wybrał. Okej, dobra, teraz go się zapytam ogólnie, bardziej to będzie już takie pytanie, jeśli chodzi o kolory i jeśli pójdzie na stronę prawą, to wybierze parkour w kolorystyce zielonej, a jeśli pójdzie na lewo, to wybierze parkour, tak, parkour, pięknie, parkour w kolorach białego, więc zobaczymy, co on wybierze, no i czekamy.
Don't be cautious, don't be kind. You committed, I'm your
Teraz słuchajcie, nie wiem, czy to zaliczać, bo jak ja teraz taki to idzie tak bardziej jakoś po prawej stronie mnie, nie wiem, czy to jest jakieś normalne, czy nie. Ale jak widzicie, teraz tak bardziej z prawej strony mnie podchodzi. Nie wiem, czy to jest takie, czy one tak robią, czy nie. No uznajmy, że to jest już prawa strona, bo ogólnie nie chcę iść na lewą ani na prawą. I prawa strona to była zielony parkour, więc oczywiście wchodzimy w zagraj parkour, wybierz i sobie wpiszemy zielony. Może tak i słuchajcie, chyba tak się pisało. Kojarzę w ogóle ten parkour. Nie wiem, jak to osoba zrobiła tę miniaturkę. Mnie to zawsze bardzo ciekawiło. Ja już go chyba ogólnie przeszłam. Myślę, że sobie wylosujemy coś dalsze i słuchajcie, taki parkour się wylosował. Green and pink parkour. Choć, no dobra, już nie będę gadzić, jeśli jest już pink, w sumie, dobra, polajkuję i może jeszcze dalej wylosuję, żeby był faktycznie green, a nie pink. Green and grey. Serio? <laughs> Czemu cały czas się nie wylosowywuje zielony? Może w tą i siup. I zobaczymy, co się wylosowało. Wylosowało się green parkour, całkowicie green, a nie jakiś green and pink albo green and grey. Okej, teraz słuchajcie, ja już jestem na parkurze, oczywiście tej wszystkie zwierzaczki, także lajkuję, bo w wcześniejszym parkurze nie polajkowałam, nie wiem z jakiego powodu, no ale już okej. I lecimy sobie od razu szybciutko, fajniutko. Dobra, może jakoś szybciutko bardzo to nie, bo ja jakaś taka szybka nie jestem. Ja oczywiście zawsze się staram jak najszybciej przechodzić jednak te parkury, żeby was nie zanudzać, jak ja się skuwam co 5 sekund czy coś w tym stylu. Ja oczywiście się też staram nie skuwać, właśnie nie ginąć, bo no to po prostu wtedy byłoby nudne dosyć. Oczywiście też dużo montażu, wtedy coś tam by dało jednak, ale ja tak zawsze jakoś bardzo dużo się nie montuję. Ja najwięcej montażu to wkładam w to, że po prostu wycinam różne właśnie elementy, jakieś głupoty, co ja gadam. Aha. Teraz słuchajcie, to już to przechodzę i chciałabym Wam też właśnie zapowiedzieć Q&A, żebyście mogli tutaj także pod tym filmikiem pisać jakieś różne pytania do Q&A. I tak chciałabym zrobić w sumie Q&A, ponieważ za niedługo myślę, że będzie już 30 subskrypcji. I tak pomyślałam, że na 30 subskrypcji byśmy właśnie mogli zrobić Q&A, więc myślę, żebyście mogli tutaj właśnie pisać jakieś różne pomysły, właśnie, znaczy pomysły, no nie pomysły, tylko po prostu pytanie do Q&A, oczywiście jakieś normalne, no i dosyć takiego może nie bardzo trudnego. Dobrze, że chociaż to nie są takie klocki smoły na ziemi, bo to byłoby dosyć trudne. Tak to nie jest tak źle, można nawet to szybko zrobić. I jest pierwszy checkpoint, jeśli mnie pamięć nie myli, bo Że chyba tak. No i ogólnie tak lecimy sobie. Teraz ogólnie, tak znowu ogólnie, czemu ja cały czas mówię ogólnie albo jakby? Cały czas mówię tylko te dwa słowa. Po prostu się powtarzam. To jest jakaś masakra dosłownie.
Całkowicie.
Chciałam Wam też właśnie jeszcze powiedzieć, że bardzo dużo teraz mam ogólnie pomysłów na odcinki. No i słuchajcie, przeszłam parkour, więc idziemy się znowu pisać, raczej pytać. Okej, teraz słuchajcie, teraz będzie inne pytanie z naszego Gucci'ego. Jeśli pójdzie na stronę prawą, wybierze parkour monetkowy, a jeśli pójdzie na stronę lewą, wybierze parkour diamentowy. Ja się tutaj jeszcze przesunę kawałek, może coś tam wybierze bardziej fajnego. Zobaczmy. Jakby tak poszedł bardziej na lewo, nie wiem, czy to uznać, że tak na lewo, bo jak widzicie, teraz idzie tak bardziej na lewo, więc uznajmy, że po prostu wybrał parkour diamentowy, więc znowu wchodzimy w zagraj parkour oraz wybierz i też są.
I wpiszemy sobie.
Myślę, że sobie zabiorę ten parkour, choć bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Myślę, że go sobie zabierzemy, bo czemu nie? Okej, teraz słuchajcie, już jestem na starcie, tam strzałki pokazują, co prawda, żeby iść w tamtą stronę, ale wiecie, zawsze dla bezpieczeństwa lepiej sprawdzić, bo wiecie, potem są niemiłe niespodzianki, no i tak dalej, ale chyba tutaj nie ma. Ja w ogóle znam taką sztuczkę, że po tej ścianie się jakoś dało chyba wspinać i to się robiło tak, że się skakało, cały czas się szło do przodu, puszczało się i się jakoś skakała, tylko że no ja już tego nie umiem. To się jeszcze robiło jakoś skinami. Wiem, że taki sposób był, ale ja już go ogólnie zapomniałam, jak to się robiło, ale ładne to jest. Ja, ale ładne są te usta. Uuu, jakie piękne. I to takie ładne, wow, piękne, naprawdę. Ja podziwiam osoby, które w ogóle budują jakieś takie naprawdę ładne prefabrykaty, bo to wow, po prostu. Ja ogólnie nie umiem zbytnio tak budować, ja ogólnie się raczej uczę tak budować właśnie, jak widzę u kogoś, że
2,000 years later.
jak... Dobra, słuchajcie, ja teraz próbuję to jeszcze z metodą skinów widocznie. I dobra, słuchajcie, kolejna próba, nie wiem, co to było to wcześniej, ale teraz się już, słuchajcie, udało. Może to po prostu na telefonie był niemożliwy skok, bo ogólnie na laptopie się dalej skacze niż na telefonie, więc może to też jest tego powód. I teraz chyba muszę iść tak, o ile się nie mylę.
Trzeba iść ze startu. Boję się trochę.
To znaczy nie, że trzeba, że strzałki na przykład pokazują, tylko po prostu wiecie, pójdziecie sobie ze startu, na przykład tam jest jakiś teleporter, albo po prostu wiecie, że widać, że tam trzeba iść. I wiecie, pójdziecie, idziecie tam, gdzieś tam idziecie, idziecie i dopiero macie na przykład ten kluczyk. To na przykład jeszcze jest spoko, bo wiecie, że ten kluczyk tam jakby jest.
A tak to wiecie, jak są jakieś ukryte, to tego zbytnio nie lubię.
Klucze.
Ale słuchajcie, meta hop i idziemy wybrać już ostatni parkour. Okej, teraz słuchajcie, jak widzicie, nasz Gucci jest już chyba, myślę, że gotowy do wybierania. I teraz będzie takie pytanko bardziej zwierzaczkowe i będzie to pytanie, że jeśli pójdzie w stronę prawą, to wybierze, uwaga, uwaga, chomiczkowe parkury, a jeśli pójdzie w stronę lewą, to wybierze króliczkowe parkury, więc poczekajmy i
Don't be cautious, don't be kind. You
teraz słuchajcie, niby Gucci teraz tak bardziej poszedł na moją lewą stronę. Nie wiem, czy to uznawać, ale uznajmy, że to jest bardziej moja taka lewa strona i że wybrał króliczkowe parkury. Okej, teraz słuchajcie, ja już jestem na starcie i myślę, że tutaj chyba nic nie będzie, no ale wiecie, zawsze warto sprawdzić.
Góry.
I tak, chyba da się ogólnie po napisach to tak przejść, ale myślę, że ja tak nie będę cheatować, bo wiecie, to jest trochę takie, no, cheatowanie po prostu. Bez normalnie sobie dzisiaj go przejdziemy, bez żadnych cheatów, hitów i takich dziadostw różnych.
Są ładnie, normalnie.
Ja też ogólnie mam króliczka, też w ogóle chciałabym się Was zapytać, czy byście chcieli może bardziej odcinek, że na przykład mój pies w realnym życiu decyduje o tym właśnie, jaki parkour, czy coś w tym stylu, czy może, że mój królik albo chomik, albo świnka morska decyduje o tym. Napiszcie w komentarzach, z którym zwierzakiem byście chcieli. No i słuchajcie, jest już meta, idziemy pozdrowić osoby za uśmiechy. No i słuchajcie, znowu sobie przed odcinkiem odbierałam nagrody, bo oczywiście mi się zapomniało. No ale serdecznie pozdrawiam Marty, wykrzyknik małpa, hashtag. No i co? Dziękuję za oglądanie, że oglądaliście to. Guci, Guciuś, Guciuś, też Wam bardzo za to dziękuję. No i co, do zobaczenia, orzeszki, pa!